Witam w kolejnym odcinku S B M T V. W dzisiejszym odcinku Taniec z Gwiazdami. Dzisiaj przyjrzymy się włoskiej wersji tego programu, która nosi nazwę Ballando con le Stelle i jest nadawana od ósmego stycznia dwa tysiące piątego roku na antenie rai jeden. Jeśli chodzi o ten program, do tej pory wyemitowano dwadzieścia edycji. dwadzieścia edycji we Włoszech od roku dwa tysiące piątego do dziś, do dwa tysiące dwudziestego piątego. W roku dwa tysiące piątym były dwie pierwsze edycje, a od dwa tysiące szóstego co roku mamy jedną edycję rocznie, z wyjątkiem roku dwa tysiące ósmego oraz dwa tysiące piętnastego. W tych latach kolejnych sezonów nie było, czyli na chwilę obecną mamy dwadzieścia edycji. Z czego w pierwszej edycji brało udział osiem par, w drugiej dwanaście, w trzeciej czternaście, od czwartej do siódmej dwanaście, w ósmej i dziewiątej trzynaście, w dziesiątej piętnaście, od jedenastej do siedemnastej trzynaście, w osiemnastej dwanaście, w dziewiętnastej trzynaście, a w dwudziestej, tej ostatniej, dwanaście par. Gospodarzami programu są Milly Carlucci, to jest prezenterka, która prowadzi wszystkie edycje do tej pory. Natomiast towarzyszą jej Paolo Belli, który prowadził dziewiętnaście edycji, a w ostatniej dwudziestej edycji zastąpił go Massimiliano Rosolino. Natomiast w dwunastej edycji prowadzącym gościnnym był Valerio Scanu. Poza tym przez włoską wersję Tańca z Gwiazdami przewinęło się około czterdziestu jurorów. Tak jest, około czterdziestu jurorów. Z czego tylko jeden zaliczył wszystkie dwadzieścia edycji dotychczasowych. I tym jurorem jest Guillermo Mariotto. Bardzo dużo edycji, ponieważ po siedemnaście mają inni obecni jur-, jurorzy, czyli Ivan Zazzaroni, który był jurorem w edycji trzeciej i jest od piątej edycji do teraz. Caroline Smith, która jest od czwartej edycji bez przerwy, i Fabio Canino, również od edycji, od edycji czwartej bez przerwy. Poza tym piątym jurorem, ponieważ we Włoszech mamy pięciu jurorów w jury, to jest taka anomalia, zresztą chyba w Wielkiej Brytanii też swego czasu było pięciu jurorów, no a to wszystko zależy od kraju. Piątym jurorem od jedenastej edycji do bez przerwy jest Selvaggia Lucarelli i ona zaliczyła do tej pory dziesięć edycji. Poza tym, z takich bardziej znanych nazwisk, dwie pierwsze edycje sędziowała Amanda Lear, ta piosenkarka od tej piosenki Give It Moon to Me, czy tak dalej. Jeszcze w czwartej edycji była. Czy też włoska legenda teleturniejów Mike, Mike Bongiorno, który był gościnnym jurorem właśnie w edycji pierwszej.
Jeśli chodzi o odcinki włoskie Tańca z Gwiazdami, charakteryzują się tym, że są dość długie. Trwają trzy albo i nawet cztery godziny. E, jeśli chodzi o liczbę odcinków w sezonie, no tutaj mamy różnie, e, było, ale generalnie najwięcej sezonów miało od, odcinków dziesięć, gdyż taka liczba występowała od sezonu piątego do szesnastego bez przerwy, a także w sezonie osiemnastym było po dziesięć odcinków. W pierwszym sezonie było odcinków osiem, w drugim i trzecim jedenaście, w czwartym dziewięć, w siedemnastym również jedenaście, w dziewiętnastym dwanaście, a w tym ostatnim dwudziestym trzynaście odcinków. Jeśli chodzi o zwycięzców Tańca z Gwiazdami we Włoszech, no to te nazwiska przeciętnemu polskiemu y, widzowi nic nie powiedzą. Naprawdę, właściwie no nic, nic, nic kompletnie, ponieważ tak przeglądam te nazwiska i mnie samemu nic nie mówią. A co dopiero zwykłemu laikowi, który nigdy nie miał do czynienia z tym, z tym formatem w, we włoskiej wersji. W każdym razie to wszystko, jeśli chodzi o włoski taniec z gwiazdami. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku S B M T V.